I witam was w kolejnym odcinku z gry Fallout 3. W poprzednim zwiedziliśmy kryptę 106. Dalej mam ciary, mimo że przechodziłem tą kryptę parę godzin temu, tak jak tak nagrywam teraz, to tamtą kryptę przechodziłem chyba z 6 czy 7 godzin temu. I dalej mam ciary po tym. A dzisiaj zwiedzimy tutaj trochę okolicy i spróbujemy dostać się do Arefu. Dostarczyć tam jedną wiadomość. Oh God, why? A, Haro, pat. Ej. Nie wiem jak wy, ale podoba mi się taki psiak. To nie dogwit, co prawda, ale uroczy. Dobra. Dobra. Spróbujemy. Kurde, przydałby mi się też szkolenie z Power Armorów. Dobra. Śpi. Śpi. Dobra. Tak. Okej, te miecze. Gdzieś tu miałem... Mam dwa flamery, dobra. Złączę. Popatrzmy, co tutaj mamy. A, jakiś zajazd tu był. O, tu był, to bardzo dobre określenie. O, Combat Shotgun, fantastycznie. I trochę amunicji dziesiątki. To dobrze. Tu mi się nie opłaca. Tutaj broni też na razie nie. Dobra. Aha, paint gun, to nie.
No okej, nic więcej. Taka mała lokacja. To już nie jest Arefu? Chyba nie jeszcze. A nie, to już może być zaraz Arefu. Dobra. O, Brotherhood?
No time to talk to your type, local.
Tak. Nie gadacie z lokalsami. No okej. Okay. Zostawmy ich. Nie uwierzę, żeby oni zginęli, ale... Chociaż... Jak umrą, to ich pozbieram. Mhm. A tak to sobie pozbieram po prostu tych Raidersów. Taki podróżujący samowolnie malutki oddział bractwa trochę niepokoi. Czyli z drugiej strony okej, no spotkaliśmy pojedynczego żołnierza enklawy, który też generalnie <clears throat> nie był do nas miło nastawiony. Dobra, weźmy Steampunk. A, tam jest RF, dobra. Czy RF-u, czy jak to się tam mówi dokładnie. O. Jasne. Teraz szybkie łączenie i naprawianie broni. 130 pocisków, 40 do shotguna, bardzo dobrze. 14 granatów. 170 energicznych, okej. O, jakiś wędrowny handlarz. Może coś masz fajnego, kolego? Powiedz mi, że ty jesteś handlarzem. Crazy Wolfgang.
Welcome, sir or madam, to Crazy Wolfgang's Traveling Junk Store, the depot of detritus, the shop of slop, and the... Now, what odds and ends can I scour the wasteland for the very best pieces of... And I always make sure to make my rounds through...
Crazy Wolfgang's got just what you need. Assuming you need the random junk that I've got.
Okej, masz stimpaki. Schemat Rocket Launcher, to możemy od Moiry też go kupić. No ale tak, sprzedamy ci to. Pistolet, trochę noży, flamera, więcej noży. Dobra, Switchblade. Masz dużo tego siana, więc mogę ci sporo sprzedać. No, aż tyle nie będę sprzedawał, bo jednak czasami to +1 do siły się przyda. Tu to pieniążki, paczki cygar, karton cygar. <clears throat> Dobra, darty. Okej. No i 300 kapsli.
Give me a shout if you need anything else.
Good to see. Keep it on the level, and everything will be fine.
Dobra. Czyli udało nam się sprzedać trochę złomu, zyskaliśmy trochę kapsli. Ja kapsle pozbieram, spróbuję do mojego domku coś dokupić. Powiedzmy, że uznam, że może mi się tam przydać parę rzeczy. Chociażby to laboratorium. Bo tam szafę grającą nie muszę, bo to jest dla mnie strata pieniędzy. Zwłaszcza, że niestety, niestety, no nie mam muzyki tutaj puszczonej ze względu na prawa autorskie. Raczej mój strach przed tym, że ktoś może mi się doczepić do praw autorskich. A okazuje się, że wbrew pozorom trochę osób to... O, no, trochę. Kilka osób to ogląda, za co jestem bardzo wdzięczny. No chociaż teraz wiemy, że ogląda to dużo powiedziane. Wybaczcie, tak co chwilę zaglądam na bok, ale moje kotki się bawią, a one mają tendencję do przesadzania czasami w zabawie.
Hang on, you're not one of them. I nearly blasted you in two.
Dzięki.
Get over here before they spot you.
To nie strzelaj do mnie. Ziomuś.
Now what the hell are you doing all the way out here?
Jest even King.
That's great, but I got bigger problems than being the town post office right now. The shit's about to hit the fan in this cesspool, and I don't think I can stop them.
What kind of trouble?
Well, at first they do their typical gang bullshit. You know, break stuff and make lots of noise. But they always kept their distance. But this last time they went too far. They killed all of our Brahmin. I mean, that's our lifeblood out here, you know.
Spróbujmy się coś dowiedzieć.
Nothing. The fact... Yeah, sure. I'll just go and take all of them out by myself. What are you, crazy? As soon as they roll into town,
Dobra, co potrzebujesz?
I don't want to take my eyes off the ramp here. There's no telling when the family will return. Can you do me a favor and check on the other people's houses here? Speak with Davis West, Karen Shenzi. I can't take that. You're just going to have to... There used to be more families living here. Most of them have dismantled their shacks and moved on to green. Those that are still living here are keeping themselves indoors. I think they live somewhere east or northeast of here. Problem is, they always travel in the... There's all kinds of places they could be hiding.
Okej. <clears throat> Że on tu pilnuje, my musimy zobaczyć. I tam lub tam, więc gdzieś w tamtym obszarze jest kryjówka tych, którzy ich nachodzą. Knock the door.
Hello? Is this the mailman? Oh, please.
No okej. Musimy tam zapukać, pogadać.
What the hell are you doing in here? Oh, for the love of... Look, she's dumber than a bag of hammers, okay? If you want to talk to him... So...
Tak, Evans kazał mi sprawdzić.
We're great. Just peachy. I love sitting in my house with my thumb. Tell Mr. King that sitting here all day isn't going to make us any sense. Well, he's town mayor or sheriff or whatever he calls himself. When he says to get the heck indoors and stay, everyone is keeping themselves safe from the family. You want to know more?
Tak, powiedz mi coś więcej o tej rodzinie.
They're low-life scum who decided to use Arefu as their own personal amusement park. Oh, I'd take a shot at them if I could, but judging from what they did to the Brahmin, I...
You must be exhausted from all that walk. Braley Ewers is the name. Don't mind my husband. Oh, he's such a dear. I must remember to... Oh, my, I don't know. Mrs. West. It...
Tak.
Oh, certainly. Close the front gate when you...
No tu ich nie będziemy okradać, bo w sumie po co? Zresztą są ludzie w środku, więc nawet byśmy nie byli w stanie. A nie ma co sobie przypsuć. Kolejna rezydencja.
Yes. Oh, he did? Come on in.
A, Sanchez. Czy Shanzi?
It's nice to see a friendly new face around here. It's been a long time. The name's Karen. Scared out of my mind. I'm glad he's checking on us, but until someone nips the problem in the bud... He's a spineless wimp. His best solution to the family is to stay inside our homes and it tells them that we can be pushed around whenever. We're scared shitless. Evan King's got everyone so worked up about the family. No, that asshole runs the show. But does he really do?
Plusy nagrywania, bo ja w tym momencie mam...
All they do is terrorize us. They taunt. If I knew King had...
Plusy nagrywania.
Sure.
Mam drugi monitor po prostu na lewo od miejsca, gdzie patrzę. I w czasie rozmowy po prostu kotka mi siadła i nie widziałem napisów, a wystarczyło spojrzeć na drugi ekran. <clears throat> Rezydencja Westów. Są ślady ugryzienia. Nic więcej. Okej, czyli ci nie żyją. Został chyba jeszcze jeden domek. Ale włamiemy się do domku Evana. Co nam szkodzi w sumie? Jak nas nie widzi. <laughs> Okej. Co ty tu masz, kolego? O, dzień dobry. Nasze punkty naprawienia właśnie skoczyły o 10. Tak wiem, zła karma, trudno. Tak. Chcąc, nie chcąc, ja w tą grę gram raczej sam. W sensie, nie jestem fanem posiadania kompanionów. Oczywiście nie w każdej grze, żeby potem nie było, bo na przykład planuję również przejść i nagrać Boże, Baldur's Gate'a trójkę. Może poprzednie części też, ale na razie skupiłbym się na Baldur's Gate'cie. Tej trzeciej części. No to na przykład w Baldur's Gate 3 lubię mieć to towarzystwo, zresztą gra dość mocno się o nim opiera, zwłaszcza że jest bazowana na Dungeons and Dragons. Dedeki akurat tak średnio sobie wyobrażam granie w dedeki na przykład samemu.
Nie żeby się nie dało. Powiedzmy, że mam pewne doświadczenie w prowadzeniu sesji dla jednego czy dwóch graczy, ale akurat tu wchodzi zasada im więcej, tym weselej. Tak, do 5 graczy, więc powiedzmy, że jak w Falloutach nie lubię mieć kompanionów i raczej będę zawsze te gry przechodził samemu. Tak, zostawię Dogmita w Falloutie 4. Nie lubię Dogmita, ale bez przesady.
Well, is everyone okay? What did they tell you?
Okej.
The family must have gotten to them in the last attack. Damn it! If only we had more men we could stand... Wait a minute. When you search the West...
Nie, znalazłem tylko ciało rodziców.
This has to be the work of the family. I've caught that weirdo leader of their... Look, I know I've asked a lot of you already.
Tak, dowiem się.
Thanks, kid. You're all right. I can't take that. Bite marks on their necks. That's the... Oh.
Dobra, przy okazji jego dom się bardzo nam przydał, bo udało nam się zdobyć całkiem dużo amunicji. Całkiem pokaźna ilość. Dostałem amunicję 5 mm do karabinu, do miniguna. Nie planuję używać. Ewentualnie jak znajdę jakiś, to po prostu sobie zostawię. Tak. I dostaliśmy potencjalną lokację. Trzy lokacje, które musielibyśmy sprawdzić, czy gdzieś tam nie ukrywa się ta cała rodzina. Nie pamiętam szczerze, w której oni byli, bo oni byli w jednej z tych, jak zresztą jest wskazane. Więc pójdziemy po prostu od początku. Pójdziemy tam od lewej strony. Możliwe, że nawet przypadkiem trafię, bo tak mi się coś wydaje, że ta pierwsza z lewej była tą poprawną, ale jak mamy zaznaczone trzy, no to po prostu pójdziemy zobaczyć wszystkie trzy. I tak się zastanawiam, ale wyjdzie na to, że chyba w Falloutach będę robił trochę dłuższe odcinki. Ponieważ jak tak patrzę, im dłużej w to gram, tym więcej naprawdę mam wrażenie, że takie odcinki po 40 minut musiałbym kręcić, żeby trochę więcej zmieścić. Dobra, tu mamy skrzynię, ale puste. Tu mamy skrzynię z amunicją, co mnie bardziej jara. Rakiety, okej. Więcej rakiet. Jeszcze więcej? Tak.
Mamy sporo rakiet i chyba nie mam wyrzutni rakiet, chyba ostatnio wyrzuciłem lub sprzedałem. No ale uwierzę, że Bractwo Stali jest napakowane tym wszystkim, więc znajdziemy. Dobra. Ustawmy sobie marker i poszukajmy, co tutaj jest ciekawego. Powiedzmy, że niekoniecznie też jestem fanem, znaczy nie jestem fanem. W Falloutie 3 najbardziej nie podoba mi się to, nie wiem, może to jest jakieś moje skrzywienie, ja lubię sprawdzać mapę od początku do końca. Jeżeli tylko mam możliwość i mam chęci, to zazwyczaj sprawdzam mapę od początku do końca, a problem jest taki, że tutaj zaczęliśmy w środku mapy i całe te tereny tutaj, i co widzicie, większość terenów jest tu. Canterbury Common to jest od kurierów. Riverboat Landing to jest Dino DLC. Tutaj resztę trzeba było szukać już potem z radiem. Albo po prostu przechodzić z lokacji do lokacji. Także no... Akurat jak ktokolwiek głupio to nie brzmi tak bardzo, na przykład ja nie lubię zaczynać w środku mapy. W Falloutie 4 to jest dobre, bo w Falloutie 4 zaczynasz po prostu w lewym górnym rogu mapy. Tam jest krypta. No i od tamtąd już wychodzisz wszędzie, więc tam mi dużo bardziej pasuje układ po prostu mapy. A zwłaszcza, że mapa jest, z tego co wiem, znacznie większa. <clears throat> Dobra. O, ktoś wyrzucił całkiem dwie dobre Nuka-Cola. Może być. I tak, tutaj gdzieś jest wejście. Gdzieś tam na pewno widziałem metro, więc tam też pójdziemy zaraz. Na razie pójdę tam za znacznikiem. Dobra. Powiedzmy, że protektora trochę wyrzucę, ponieważ on... No. Ma szansę dać nam energy core. Już. Tak. No 14 to jest bodajże tyle, które wystrzeliłem. Albo coś około.
<clears throat> Więc wyszedłem w sumie exp do przodu. No. Jeśli słyszycie jakieś tutaj piski, dźwięki, przepraszam. Po prostu kotka strasznie tęskni za Inno, a Inno po prostu jest u swoich rodziców i... O. Cześć, piesku. <clears throat> Pa, piesku. Dogmeat. Więc jest jednak Dogmeat w trójce. A ludzie mówią, że nie było. Okej.
President John Henry Eden, and you're listening to Enclave Radio, the voice of warmth in this cold, unreasonable world.
Okej, mamy sklep. Radrocze to mnie nie interesują. Ale mamy trochę alkoholu. Mamy Nuka-Colę. Bardzo dobrze. Terpentyna, puszki to nie. Jest jakieś żarcie. Jeden box detergent wezmę, bo wydaje mi się, że... A, spatula, czyli SpongeBob. Wydaje mi się, że po prostu muszę mieć też, żeby to jedzenie lepiej działało. Powiem tak, niekoniecznie wiem, czy nawet to jest prawda, że to tak działa. Save. Otworzymy go ręcznie.
Greetings, dearest America. This is your president, John Henry Eden. Let's chat, shall we?
Sugar bomby.
We live in an age of poverty, greed, violence, destruction.
Kapsle. Kasa jest pusta.
Indeed, the very seat of the federal government, Washington, D.C., has been reduced to what is now known as the Capital Wasteland.
Złamiemy terminal.
The Capital Wasteland. How did it come to this, America?
Tak, wiem, że nie muszę, bo już otworzyłem safe.
How did allow the most powerful nation on earth to die?
O, udało się. Ale zawsze 30 expa.
The answer is really quite simple.
Tak, disengage lock.
Incompetence. Incompetence at the highest.
Tak, skończę. I pierwsza pomoc, Blood Pack i Purified Water. Męcy. No i git. Aaaa. Zapomniałem, że ci kolesie się kręcą, kurwa. Mogę rzucić? Nie. Czekam, aż energia mi wróci.
Talent Company!
Mhm. Aha, wózek mi przeszkadza, naprawdę. A, you don't have ammo. O Boże, dobra. Daj mi dziesiątkę. Mhm. Ach, Boże, nie lubię tych pajaców. Umarłaś, dobrze, śpi. Dobra. Ja w ogóle zapomniałem, że oni się przy metrze kręcą zawsze. Okej, iguana, laser, pamiętam. Private contract. Dobry. Aha, tu nie wejdę, dobra. Czyli tutaj mam jeszcze dwóch kolegów. Dobra. Naprawmy sobie broń. Wybaczcie, to był mój telefon. Dobra, mówiłem o dłuższych odcinkach, ale powiedzmy, że patrzę, która jest godzina, teraz jeszcze muszę coś w domu zrobić. Tak, zacząłem nagrywać nie patrząc na czas. Także tu skończymy i w następnym odcinku spróbujemy zwiedzić to całe metro. Może nam się uda więcej niż jedno. Także no, trzymajcie się i cześć.